Mama.
Co tam się stało? W co grasz?
Ten.
W co grasz? W game?
No.
<laughs> Mama nie zna się. To trzeba Julcie wołać.
Ujo.
Julia, napraw mu.
No. Proszę. Nie. Baw się. Patrz. I potem musisz nacisnąć. Mhm.
Taki duży chłopak. Potrafi grać, a smoka ciągnie.
Nie.
Fifi, Fifi. No co ty? W co grasz?
Po.
W co?
Mm. Mm. Flash.